Marto, znajdujemy się na gali Dosa i od razu muszę cię zapytać na, po-, na sam pom-, początku o twoje takie apteczne, kosmetyczne hity, które często wykorzystujesz i wiesz, że na przykład kosztują grosze i każda z naszych czytelniczek i każdy z czytelników mógłby sobie kupić.
Mm, Lubię wazelinę na usta yy, i krem z witaminą A czasem stosuję i wszystko, co jest nawilżające. I, i nie jest dla mnie istotne, czy jest z apteki, czy z drogiej drogerii.
A właśnie, czyli ty nie zwracasz uwagi, jeżeli chodzi na przykład o kosmetyki, na cenę, tylko bardziej, y, co, co dla ciebie jest ważne.
Ważne jest dla mnie to, żeby były mega nawilżające i żeby ładnie pachniały.
I to jest podstawa.
Tak, takie kosmetyki lubię najbardziej.
A, a na co dzień jesteś fanką na przykład takiej wieloetapowej pielęgnacji, czy raczej tak minimalistycznie do tego podchodzisz?
Kiedyś bardzo minimalistycznie, bardzo, bardzo. Teraz trochę bardziej wieloetapowo yy, i lubię nakładać e, pod krem serum i krem pod oczy i witaminę E, pod, o- e, witaminę C też pod oczy, więc tak staram się, żeby ta pielęgnacja była trochę dłuższa niż trzy minuty.
A jeśli chodzi o podejście do medycyny estetycznej, to jesteś zwolenniczką, czy raczej jesteś przeciwna?
E, Nie jestem przeciwna. E, Nie, nie, uważam, że, e, że wspaniale, że mamy medycynę estetyczną i możemy z niej korzystać. Każdy w swoim jakimś zakresie i w swojej estetyce. Super, ja bardzo za.
No, no i to jest naprawdę fajne. A wyobraź sobie na przykład, nie wiem, w przyszłości zdecydować się na jakiś zabieg inwazyjny typu lifting?
Hmm. N- Nie zastanawiałam się nad tym jeszcze, więc to jeszcze przede mną.
No bo młodziutka jesteś jeszcze.
Tak, dziękuję ci bardzo. E, Może przyjdzie taki moment, y, kiedy poważniej się do takiego zabiegu em, przymierzę, natomiast teraz nie mam czegoś takiego w swoich planach.
I też nie oceniasz gwiazd, które się decydują na tego typu inwazyjny zabieg.
Nie w ogóle. Uważam, że w ogóle ocenianie siebie nawzajem jest straszne. Myślę, że każdy powinien robić to, na, na co ma ochotę i używać kosmetyków, na jakie ma ochotę, korzystać z medycyny estetycznej wtedy, kiedy ma na nią ochotę. Jeśli komuś to robi dobrze dla, dla głowy, dla ciała, dla uśmiechania się do siebie, super.
I skoro też jesteśmy na gali promującej i zdrowie, i, y, urodę, to ja też nie mogę cię nie zapytać o cukrzycę, bo ty wielokrotnie mówiłaś, że walczysz z tą chorobą. Też wydaje mi się, że zwiększyłaś taką świadomość, y, Polek i Polaków na ten temat. Czy była taka sytuacja w twoim życiu, kiedy ta cukrzyca właśnie dała ci się we znaki i wiedziałaś, że to jest ostateczny moment, kiedy musisz o siebie zadbać?
Cukrzyca wymaga od e, chorego tego, żeby o siebie dbać.
I dużej świadomości tego, z czym się zmagamy i jaka jest ta choroba. Ja myślę o niej każdego dnia, dlatego też mam jakieś takie swoje rytuały, po prostu muszę pić więcej wody, uprawiać trochę więcej sportu, ale też w jakichś ramach e, niezmęczenia totalnego. I no, ona towarzyszy mi prze, przez całe moje prawie życie dorosłe, więc trochę się do niej przyzwyczaiłam i muszę o siebie troszeczkę bardziej zadbać, tak.
Też niektórzy podchodzą do tematu cukrzycy trochę stereotypowo, bo myślą, że osoby szczupłe, czy tak jak te aktywne fizycznie nie doświadczą tej cukrzycy. Czy tobie się wydaje, że to jest właśnie coś takiego, z czym trzeba walczyć, ten stereotyp?
Cukrzyca dzieli się na dwa rodzaje. To jest cukrzyca typu drugiego i to jest zazwyczaj cukrzyca, która dopada ludzi otyłych, a cukrzyca typu pierwszego nie ma kompletnie z tym związku. Ja mam cukrzycę typu pierwszego i, i po prostu jestem na insulinie. O to muszę dbać. Muszę wiedzieć, że, że ta insulina jest mi do życia potrzebna, a w ogóle jest wiele jakichś takich stereotypów związanych z tą chorobą, ale bardzo cieszę się też z tego, że, że jest mimo wszystko coraz większa świadomość i w szkołach, i na ulicy.
Mm, I to jest naprawdę ważne. Już przechodząc trochę do takiego może weselszego, show biznesowego tematu. Nie wiem, czy ty oglądasz na bieżąco Taniec z Gwiazdami, musisz mi zdradzić.
Ja w ogóle mało oglądam telewizji, bo nie mam na nią czasu, ale oczywiście znam ten program i wielokrotnie zasiadałam z moją mamą e, przed telewizorem.
A y, słyszałaś o tym, że Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz pożegnali się z show? I co ty myślisz, biorąc pod uwagę fakt, no, że byli typowani na takich zwycięzców, czy tam finalistów nawet?
Szkoda, każdej pary szkoda. Agnieszka jest fantastyczną tancerką, jest przepiękną kobietą i e, ja jak oglądałam ich taniec i w, i w ogóle jej też e, poczynania w tym programie, ona jest po prostu świetna, ona żyje, cała żyje tym tańcem, każda jej komórka tańczy, bardzo miło się na to patrzy. Oczywiście, że bardzo szkoda.
Mhm. A czy było coś takiego, co cię na przykład zasmuciło pod kątem tanecznym? Bo dużo osób mówi o tym, że teraz Taniec z Gwiazdami stawia na showmanów typu właśnie Tomasz Karolak, czy na panią Basię Bursztynowicz, a nie na tancerzy czy osoby, które mają umiejętności taneczne.
Ale pamiętajmy, że jest to program rozrywkowy i, i, i artyści, którzy biorą w nim udział, po prostu zdobywają sobie sympatię i dla mnie fajne jest to show. Dostarcza mi też dużo rozrywki. Buzia mi się uśmiecha i chyba o to też chodzi, więc bierzmy pod uwagę, że jest to program rozrywkowy. Oczywiście przepięknie jest oglądać ludzi, którzy mają swoje umiejętności i robią to po prostu z wielką pasją, ale też miło jest patrzeć na osoby, które robią show w tym programie. No a pani Basia, no to pani Basia, ona jest po prostu słodka do granic możliwości i ja też bardzo jej kibicuję.
A właśnie, czy masz jakichś faworytów, oprócz, tak jak wspomniałaś, pani Basi, y, kogoś, kto myśli, że mo- ma szansę wygrać program?
Nie, nie mam faworytów. Tak jak mówię, nie oglądam stale tego programu, ale coś, co Wzbudza we mnie emocje i taniec, który jest taki mięsisty, zawsze mi się podoba i, i, i nie ma dla mnie znaczenia, kto e, tańczy. Też bardzo kibicuję em, Kasi i Jani.
O.
E, tak, one też są bardzo w tym takie smaczne, mięsiste, e, naturalne, prawdziwe.
A ostatnio posłanka Joanna Lichocka po- wypowiedziała się dość negatywnie na temat tańca dwóch kobiet. Powiedziała, że to też deprywuje młodzież. I co ty myślisz o tego typu właśnie mocnych słowach?
Ja uważam, że taniec jest dla każdego i proponuję e, założyć wygodne buty i przyjść na salę i wytańczyć wszystkie swoje złe emocje. Wtedy człowiek się poczuje lepiej.
Mm. A czy Mandaryna, my możemy ciebie kiedyś zobaczyć w Tańcu z Gwiazdami? No bo jeszcze tego nie było, a wszyscy trzymamy kciuki.
Ach, wspaniale, no jeszcze tego nie było.
Ale y, co, możemy czy nie?
E, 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 wiesz, no zawsze można.
<laughs> A gdybyś przyjęła taką ofertę?
Nie wiem, musiałabym się zastanowić.
Ale czy to ze względu na fakt, że ty faktycznie bardziej jesteś w tym tańcu nowoczesnym ugruntowana, czy...
Ja całe życie tańczę hip-hop, więc e, zmiana sportowego obuwia na szpilki byłaby dla mnie bardzo dużym wyzwaniem, więc musiałabym się wiele razy zastanowić.
Ale jakbyś byś na przykład wystąpiła, to miałabyś takiego wymarzonego partnera, z którym byś wiesz, że mogła zatańczyć i dojść do finału.
Tam każdy jest świetny, naprawdę. Nie ma to chyba znaczenia, jeśli między dwojgiem ludzi rodzi się jakaś chemia i chcą ze sobą współpracować, to, to, to te wybory schodzą gdzieś na drugi plan zupełnie.
Mm. Już tak na sam koniec, Marto, powiedz mi, czego ci życzyć, bo dużo się dzieje zawodowo, rodzinie chyba też jest bardzo fajnie, więc czego ci życzyć?
Wszystkiego, czego sobie wymarzę, otwierania kolejnych drzwi, tego, żeby mój mu- muzyczny materiał już zaczął powoli e, kończyć się nagrywać i, i chyba tego.
A kiedy możemy go ujrzeć? Coś nam zdradzisz tutaj?
Myślę, że w przyszłym roku na pewno.
O, no to trzymamy kciuki.
Więc bardzo się tak, ja też, ja też.
Ale w jakim będzie gatunku umiejscowiony? Coś nam możesz zdradzić, czy to będzie dance, czy może...
Będzie odrobinę inny niż e, zawsze, kojarzący się z mandaryną, natomiast na pewno głowa i noga i ciało będzie mogło do tego tańczyć.
O, i to jest najważniejsze, to trzymamy kciuki, Mandaryna, no i spełniaj się.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, hej.
Dziękuję bardzo, dzięki.